Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Będziemy dzisiaj sobie kontynuować serię z tej gry, którą dosłownie nagrałem wczoraj i robiłem dzisiaj w nocy, ale po prostu nie mogłem się doczekać, więc po prostu sobie ją nagram, bo, bo mogę, bo jakby dopiero u mnie jest piętnasta dwadzieścia trzy, a o piętnastej trzydzieści dopiero wchodzi ten odcinek, więc sobie go po prostu przygotuję na później, bo, bo tak. E, w ogóle oglądając mój poprzedni film, w sumie robiąc go bardziej, zobaczyłem coś, co mnie szczerze zainteresowało, co sobie sprawdzimy. Zmienię sobie czułość. E, widzieliście też na końcu, że ostatecznie tam nie było tego konia. Co jestem bardzo zadowolony, nie? Bo, bo nie lubię tego konia, no, no wkurza mnie. E, I tak, nadal nie zmieniłem na angielski, bo, bo tak, <laughs> bo mogę. Bo wygodniej będzie wam się czytało. Chyba że jesteście tymi takimi ludźmi, którzy wolą, są, po, są oczywiście Polakami, ale wolą po angielsku wszystko robić, więc widzę tego śmiecia tam z tyłu. Jak ja za tym <laughs> tęskniłem. Nie, wcale nie tęskniłem, po prostu fajnie mi się w to gra. Eee, nie wiem, skoro już tu, skoro w ogóle widzicie ten filmik, to ozna- oznacza, że jakimś cudem udało nam się dobić dwie łapki w górę. To jest po prostu cud. Dla mnie to jest naprawdę bardzo duży po prostu pozytyw, bo uda mi się, tak? No, nie ukrywajmy. Nie robię shortsów ani nic w tym stylu, więc szkołę, szkołę skończyłem jakoś o trzynastej, ale po prostu nie chciało mi się nagrywać wcześniej, więc w sumie nie, bo sobie widzieliśmy na tamtym odcinku. No i teraz tak, musimy upiec tort. Właśnie, czy skoro już tu jesteśmy... Przepis tort, drink, składniki, woda, żelatyna, słodzik, tonik. Dobra, zanim natomiast to zrobimy, albo lepiej nie. Zobaczcie, w kokpicie było, jak mamy ten skaner kodów, nie? To było, był tam taki Takie coś, co mogliśmy zeskanować, ale... Dobra. Nieważne, na razie to nie jest istotne. E, natomiast musimy... Żelatyna... No to... Oje! O nie! <laughs> Dobra. E, trzy, jeden, cztery... Nie, trzy, jeden, cztery, dwa. No dobrze mówię. trzy, jeden, cztery, dwa. Stawiam, że to będzie to. I teraz. trzy, jeden, cztery, dwa, ale... trzy, jeden, cztery, dwa. Kurde, ty! Woda w paczce, ej! Szczerze, taka maszyna mogła być ciekawa. cztery, dwa, jeden, trzy. Patrzcie, wciskacie po prostu kod i macie nagle, dostajecie żelatynę. W proszku, ale dostajecie. Dobra, czekajcie, musimy teraz... Dobra, jeden, trzy, dwa, cztery. jeden, trzy, dwa, cztery. Dzisiaj troszeczkę bardziej odważnie też mówię, bo zauważyłem, że... Właśnie, co to jest po tych wszystkich... A, dobra, tego nie zobaczymy, ale... Jaki tu jest? dwa, trzy, cztery, jeden. dwa, trzy, cztery... Nie, czekajcie, co? Co? dwa... Aha, dobra! Jestem głupi. dwa, trzy, jeden, cztery. A, dwa, trzy, cztery, jeden. No. Weź słodzi. Dobra. I chyba... A, dobra. Ale nie, czekajcie, ej, bo my możemy jeszcze to jakoś chyba zepsuć, nie? Miksu... O, no właśnie. Widzicie, my możemy to zepsuć. Miks... Musimy zmiksować wodę i żelatynę. Dobra, to to musimy wziąć i wziąć tutaj wodę. I weź żelatyna w paczce. No i jest gites, tak? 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 No. Mix cake base. O, my mamy coś takiego? A nie wiem, kurde. Czekajcie. Mm, drink. Tego nie potrzebujemy, potrzebujemy ciasto. Składniki: woda, żelatyna, przepisy tortu, drink. Dobra, nie, no to tam musimy... Dobra, yy... Mix, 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 ale jak my to... to Aha, dobra, bo woda se tu leżała. Skąd miałem wiedzieć? Nie moja wina. Zostawcie mnie w spokoju. Nie mogę tego użyć. To się nakurcz! Nie, coś my musimy to chyba położyć. Eee, nie, no.
To była ta figurka tego konia. Dobra. Okej. Okay. To jak... O! Ma to sens, ma to sens. Nieskończony tort. No to my chyba zaraz musimy dodać to i to. A, a nie musimy pierw zabrać. Ej, szczerze myślę, że coś zrąbałem. No tak bardzo. Ej, czekajcie. Ej, dobra, bo, bo ja nie umiem robić ciasta w tej grze. A, muszę ze słodzikiem połączyć. Dobra. Ale nie zauważyłem wcześniej tego, jest, to by nam oszczędziło trochę czasu. Oczywiście, że się nagle wszyscy zrespawnili. O nie. Ta muzyka w tle. Mi się ona najbardziej nie podoba. Kłótnie w rodzinie?
Dobra, to... No dobra, my mamy tak ruszać. Dobra, ja nie ogarnąłem, jestem jakiś wolny dzisiaj. A czemu tak trudno się tort tnie? Nie wiem, z doświadczenia to wiele wyjaśnia. Co u Carliego? A no tak. Kim my gramy na razie? Znajdź Anię. Ja to będę mówił po swojemu. Wiem, że mogę wyjść na e, debila, ale zdecydowanie wygodniej mi się przynajmniej mówi tak, niż jakbym miał mówić e, po ich tak najprawdziwszych nazwach. Ej, szczerze. Nie wiem co... Nie wiem, co mam zrobić, no. Nie wiem, kim gramy. Znaczy, to jest już czas po e, katastrofie, czyli Carly, nasz kapitan, leży. No leży po prostu tam, gdzie e, no. Jezu, przepraszam was. E, zapomniałem, zapomniałem, co miałem powiedzieć. O czym rozmawialiśmy?
Dobra, nieważne. <clears throat> Najprawdopodobniej gram jako Jimmy. Ale nie jestem coś co prawda pewny. Mogłem wziąć no i spróbować go nakarmić, ale no tak narzeka, jakby nie dostał jeszcze tych leków. Hmm. Bo właśnie, chodźmy sprawdzić kokpit. Poczekajcie, tu. Nawet jeśli byśmy chcieli, to nie możemy zejść. Byśmy chyba zamknęli. A nam nie o to teraz chodzi. Więc chodźmy. E! A nie, dobra. Patrzcie, patrzcie. O, widzicie? To. Widzicie? O, o tym, o to mi chodziło. Tu jest jakiś kod. siedem trzy dziewięć. Go wcześniej nie było. Dobra. Nieistotne. To będzie chyba szybciej, nie wiem. Wiem natomiast, że e, nagrywam to znowu będąc samemu w domu i mi to nie sprzyja. Jakby ten śmieć jeszcze pojawił na mojej mordzie, to już w ogóle bym zwariował.
To jest znowu w grze, to nie to, że się coś... Jesteśmy przez kogoś kopani, czy co? Albo... Nie, dobra. Fuck, man. Daj Karl... Dałem mu! Zgred. Głowa mnie boli. Oho, od dziesięciu minut już mój odcinek y, <clears throat> można oglądać, że tak powiem. Dopiero. Nie no, serio. Dobra, wiecie co? Mm, jako, że ja się e, serio em, boję tam iść, bo to jest jakby ta, jakby ten, nie wiem, sens, schiza jakoś tak. Ja przyspieszę ten progres, jak ja tam będę szedł e, i ewentualnie wyciszę, żebyście nic nie słyszeli.
Bo szczerze nie chce mi się tam iść, ale chcę coś nagrać, bo do dwudziestej minuty to to teoretycznie mógłbym zakończyć teraz odcinek, no ale jaki w tym by był sens? W sumie dość duży, no bo teoretycznie... Dobra, wiecie co? Mm, zrobimy tak jak wcześniej. Ja sobie zostawię to na e, po filmie, gdzie po prostu przejdę tak całość, nie? Bo tu na pewno to jest ciemno jak... No. Jest oczywiście masa wszystkiego, co nie jest istotne. Będziemy robić tak krok, krok po kroczku, e, na spokojnie. E, Krok po kroczku sobie zrobimy całą tą. Albo kiedyś na live'a sobie zrobię. Dobra, wiecie co? Mam to y, już gdzieś. W sobotę, w sobotę o godzinie trzynastej robię wam live'a z tej gry. Tak. O dwunastej. Nie, powiedziałem trzynastej. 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 Pomyliło mi się, bo jestem zmęczony. Eee, będziemy jakby... Oczywiście pojawią się jeszcze odcinki. E, w sobotę, tą, która nadejdzie, żeby nie było. E, ten odcinek zobaczcie może jakoś... Środa? Jakoś tak. Zobaczymy, jak się przyjmie pierwszy ten. Więc ja się z wami będę żegnał. Carly też się z wami pożegna. Możecie też napisać, który według was z uczestników jakby z tych wszystkich, no, stowarzyszonych. Dobra, po prostu powiem to tak jak, nie wiem, po, po prostu jakoś to wypowiem. Napiszcie, kogo, kto według was jest najbardziej, nie wiem, fajny, kto wam się najbardziej podoba. Czy to jest na przykład Daisuke, czy e, Ania, czy Swansea, nie wiem, Jimmy, Carly, kogo chcecie. Ale macie zakaz mówienia, że te gówno jest najlepsze, bo to jest najgorsza rzecz, jaka mnie spotkała dotychczas w tej yy, grze. Mam nadzieję, że koniary mnie nie zeżrą. O ile kiedyś zobaczą to. Bo jak na razie tylko moi znajomi to widzą od czasu do czasu, żeby nie było. E, ale tak. E, wiem, że zamiast tego gadania mógłbym po prostu tam iść. Ale ja wam mówię, ten koń mnie po prostu tak przeraża. On jest po prostu jak taki...
No. No straszny on jest. Dobra, widzowie. Widzimy się w następnym odcinku, czyli jakoś w piątek przed live'em. Wtedy wstawię kolejny odcinek. Oczywiście nagram go sobie prawdopodobnie jakoś, nie wiem, jutro, lol. Więc e, do następnego i cześć!